Wiem, widziałem, widziałem. Fajni ludzie dzisiaj. Mówię, fajni ludzie przyszli.
Sami fajni. Sami fajni ludzie przyszli dzisiaj. <laughs> A tutaj zagrają dzisiaj dla was trąby jerychońskie. <laughs>
Madzia już ty. Madzia, młodym, młodym...
Nie.
<laughs> Madzia już mówię, młodym winem się upiłaś.
Tak, ja już jestem nawalona. Już widzisz to. Poleciałam. Jeżeli nic się nie
Poniósł cię melanż.
Jeszcze nic się nie zaczęło, ja już jestem po prostu...
Jeszcze się nie zaczęło.
Przestań.
Minutka jedziemy. Słuchajcie, już powoli zapraszamy. Ktoś jeszcze utknął na korytarzu. Niech odetchnie. Max, od razu jak wstałeś, możesz zawołać ludzi z korytarza. Nie ma. To, z, to Wagarowiczów z tego, z kawiarni. Słuchajcie, jeszcze pewnie będziemy się schodzić długo. A zaczniemy śpiewać. Witamy no, nowe osoby. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Fajnie, że jesteście. I co? Wstajemy?
Kto porusza się po wodach, trzyma księżyc w dłoni swej. Kto rozprasza ciemność nocy rozpalonym światłem dnia. Kto przechadza się po górach, kto na ziemi w dole jest, kto jest większy niż niebiosa, kto miłością duszy mej. Stworzyciel Bóg to Jahwe, jest który jest to Jahwe, wszech rzeczy Pan to Jahwe. Róża Szaronu Jahwe, Boży Syn to Jahwe, w Trójcy Bóg to Jahwe. Kim jest ten, kto daje szczęście? Ten, kto pokój daje nam. Kim jest ten, kto mnie pociesza? Gorzki w słodki zmienia smak. Kto rozbudza mą żarliwość? Kto powstaje wewnątrz mnie?
Kto mój głód wciąż zaspokaja wszystkim, co potrzebne jest. Stworzyciel Bóg to Jahwe, jest który jest to Jahwe, wszech rzeczy Pan to Jahwe. Róża Szaronu Jahwe, Boży Syn to Jahwe, w Trójcy Bóg to Jahwe. Stworzyciel Bóg to
Jahwe,
jest, który jest to wszech rzeczy Pan to Jahwe.
Jahwe,
Róża Szaronu Jahwe, Boży Syn to Jahwe, w Trójcy Bóg to Jahwe. Stworzyciel Bóg to Jahwe, wszech rzeczy Pan to Jahwe. Róża Szaronu, róża Szaronu, Jahwe, Boży Syn to Jahwe, Trójcy Bóg to Jahwe, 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 Jahwe.
Raz, dwa, raz. Dzień dobry. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Widzę, że duża część z nas jest na wakacjach, tak myślę sobie, bo myślę, że siedzą w domach i oglądają online. <laughs> Ale witam też wszystkich tych, którzy oglądają online. Jeśli jeszcze z nami nigdy nie byłeś, zachęcam cię do tego, żebyś tu się pojawił, bo tu jest wyjątkowa społeczność, wyjątkowy sposób. Rozmawiamy, uwielbiamy i okazujemy miłość naszemu Panu, bo On jest powodem, dla którego się spotykamy. A na początek dzisiaj chcę wam <laughs> powiedzieć takie bardzo, bardzo maleńkie, króciutkie świadectwo o tym, jak e, zmienia się umysł człowieka i jak można, e, przeżywszy pół wieku, <laughs> e, coś niezwykłego. E, I chcę wam powiedzieć, że jakiś czas temu miałam taką bardzo trudną sytuację. E, No, sytuacja, z której nie będę opowiadała szczegółów, ale w której poczułam się bardzo, bardzo dotknięta. I, yy, I powiem wam, że oczywiście pomyślałam potem, wybaczam, o to jest takie skupienie na sobie. My lepszą sytuację, żebyśmy mieli lepszą sytuację finansową, żebyśmy wyzdrowieli. Nie modlimy się o to, żeby przemieniać się, Boże, chcę stać się taki jak Ty. Myślę, że, wie, że modlimy się o to pewnie, ale jednak większość to są modlitwy, które mają sprawić, żebyśmy my poczuli się lepiej. Jak przeczytałam te słowa, a gdy przyszli na miejsce zwane miejscem czaszki, ukrzyżowali jego i złoczyńcę prawej, a drugiego po Ojcze, przebacz im, co czynią. Potem dzielili jego szaty i rzucali o nie losy, a lud stał i przypatrywał. Niech ratuje sam siebie, jeśli on jest Chrystusem, wybranym Boga. I tak sobie pomyślałam, Chrystus nigdy nie miał pomysłu na to, żeby zadzwonić do przyjaciela i powiedzieć, co mi robią. <laughs> Zobacz, jak nie tylko ci, którzy byli przyjaciółmi, odsunęli się od... Nie skarżył się na to. Nie myślał o tym, co on mi... Myślę, że nie powinien nad tym, że zostać, ale nad tym i, i myśleć o tym, żeby on znalazł się w innym miejscu i modlić się.
Ty wskazałeś drogę do miłości, do miłości Ty, Panie. Ty zmieniłeś zmartwychwstaniem, zmartwychwstaniem Ty, Panie, Panie. Ty w sercu dzieje się, tylko Ty, tylko Ty jeden wie, co w mym sercu dzieje się, tylko Ty, Panie. I dlatego jesteś tak, tak mi bliski Ty, Panie.
Jeden wiesz, co w mym sercu dzieje się, tylko Ty, Panie, tylko Ty. Tylko Ty jeden wiesz, co w mym sercu dzieje się, tylko Ty, Panie, Ty. W moim sercu jesteś w dzień i w nocy, w nocy Ty. Choć mym jesteś niewidoczny, tylko Ty, Panie, tylko Ty. Tylko co dzieje się, co dzieje się, tylko Ty, Panie, tylko Ty. Błogosławię Cię, kiedy słońca blask oświeca mnie, to co dajesz najlepsze. Błogosławię Cię, błogosławię Cię, kiedy drogę moją oznaczy cień, chociaż cierpię, pragnę chwalić Cię, błogosławię Cię. Za Twą łaskę, którą zsyłasz, ja chwalę Cię, Panie, chwalę Cię, choćby ciemność mnie przykryła, ja powiem, że błogosławię imię Twe, błogosławię Cię. Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię święte imię Twe. Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię Cię. Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię święte imię Twe.
Panie, błogosławię.
Ty dajesz z woli swej, zabierasz kiedy chcesz, w mym sercu chcę błogosławić Cię. Ty dajesz z woli swej, zabierasz kiedy chcesz, w mym sercu zawsze chcę błogosławić Cię. Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię Cię.
Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię święte imię Twe. Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię Cię. Błogosławię imię Twe, błogosławię święte imię Twe. Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię Cię. Błogosławię święte imię Twe. Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię Cię. Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię święte imię Twe.
Tak jak jeleń do źródła wody dusza ma do Tyś pragnienie mojego serca, Ciebie, Panie, wielbić chcę.
Tak jak jeleń do źródła wody dusza ma, do Ciebie lgnie. Tyś pragnienie mojego serca, Ciebie, Panie, wielbić chcę. Tyś mą siłą, Tyś tarczą jest, na Tobie tylko polegać chcę. Tyś pragnienie mojego serca, Ciebie, Panie, wielbić chcę.
Do Ciebie lgnie. Ty siłą Ty a Tobie tylko serca Ciebie.
Unosisz mnie wysoko do siebie, że mogę się odrywać. Odkuję Ci.
Bądź moją wizją, radością mą, nagrodą dla mnie Bóg. Bóg. Bądź mą mądrością, chcę słuchać jej. Ma wartość w Tobie jest. Bądź mym schronieniem, bądź siłą mą, odkupicielem mym. Me serce w ciszy wyznaję, że zaufać Tobie chcę. Bądź wywyższony, bądź wywyższony, Jezu na wieki, bądź wywyższony na wieki. Bądź moją pasją, natchnieniem mym. Chcę w pełni siebie dać. Słów pustych koniec, uniżam się. Chcę szczerym w Tobie być. Bądź wywyższony, bądź wywyższony, Jezu na wieki.
Bądź wywyższony na wieki. Bądź wywyższony, bądź wywyższony, Jezu na wieki. Bądź wywyższony na wieki. Alleluja, wolność w imieniu Twym. Alleluja, Bogu chwała i moc. Zawsze święty, dobry, bądź wywyższony. Alleluja, wolność w imieniu Twym. Alleluja, Bogu chwała i moc. Zawsze święty, dobry, bądź wywyższony. Bądź wywyższony, bądź wywyższony, Jezu na wieki. Bądź wywyższony na wieki. Bądź wywyższony, bądź wywyższony, Jezu na wieki. Bądź wywyższony na wieki. Bądź wywyższony.
Bądź wywyższony, Jezu na wieki. Bądź wywyższony na wieki.
Bądź wywyższony, bądź wywyższony, Jezu, na wieki.
Bądź wywyższony
Na wieki.
Kochani, <clears throat> teraz mówię do wszystkich tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, ale też tych, którzy są ponownie w naszym Kościele. Witamy Was z otwartymi sercami. Jesteśmy Kościołem ewangelicznie wierzących chrześcijan, częścią Kościoła Zielonoświątkowego w Polsce. Jesteśmy połączeni z Chrystusem. Wierzymy w to, że to Chrystus nas zbawia, że chcemy być zanurzeni w tej indywidualnej relacji z Nim i że tak naprawdę ani człowiek, ani żaden inny pośrednik nie jest nam do tego potrzebny, bo mamy bezpośrednie połączenie, mamy z Nim kontakt. On przyszedł, chociaż wiedział, że go zabijemy, żeby dać nam zbawienie, uzdrowienie, radość i obfitość, abyśmy mogli żyć w tym przyszłym życiem, ale tym teraźniejszym. Mam tutaj w pudełeczku prośby, tak, prośby, które składacie. Jeśli ktoś z was potrzebowałby modlitwy, to tutaj podejść do nas i będziemy się o was modlić, jeśli macie jakąś potrzebę. A jeśli nie możecie o tym powiedzieć, to możecie to tutaj napisać. I każdej niedzieli modlimy się o tę prośbę. Panie, dziękujemy Ci za tę społeczność. Dziękujemy Ci za nas. Dziękuję Ci za naszego pastora. Dziękuję Ci za wszystkie osoby, które pełnią w tym kościele służbę. Panie, dziękuję Ci za to miasto, za władzę tego miasta. Ci, Panie, za władzę naszego kraju. Proszę Cię, Panie, o to, abyś prowadził ich w mądrości, aby Duch Święty im przewodził, aby wszyscy ci ludzie, którzy podejmują decyzję o w pewnym sensie naszym życiu, mieli taką mądrość, która pochodzi, Panie, od Ciebie, a nie, albo oni wszyscy zwrócili się do Ciebie, zawołali do Ciebie i aby myśleli o innych. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że jesteśmy tymi, którzy myślą o tym, aby stawać się podobnymi do Ciebie, Panie Jezu. Abyśmy każdego dnia przemienili nasze serca i umysły. Powiedziałeś, Weź swój krzyż i naśladuj mnie. Chcemy, Panie, Ciebie naśladować. Nie tylko wtedy, kiedy w naszym życiu jest wszystko dobrze, ale też wtedy, kiedy jesteśmy przyciskani, jest trudno. Chcemy nadal świecić Twoim światłem i iść za Tobą, Panie. Dziękujemy Ci za to, że Ty nas prowadzisz. Dziękuję Ci, Duchu Święty, za to, że jesteś tutaj, jesteś w nas, mieszkasz w nas. Oddaję Ci to nabożeństwo. Oddaję Ci nasze spotkanie, oddaję Ci nasze relacje. Oddaję Ci wszystko, co siedzi w naszych sercach, co z trudnością dzisiaj, z czym się zmagamy. Dziękujemy Ci za to, Panie, że Ty jesteś rozwiązaniem wszystkiego. Amen.
Alleluja, wolność w imieniu Twym. Alleluja, Bogu chwała i moc. Zawsze święty, godny, bądź wywyższony. Alleluja.